Zadanie piąte, matura 2023. Dokończ zdanie. Dla każdej liczby rzeczywistej a wyrażenie jest równe. No dobra, więc po prostu muszę usunąć te kwadraty. Jak to zrobić? Za sprawą wspaniałych wzorów skróconego mnożenia. Więc 2a do kwadratu dodać, właściwie odjąć 2 razy 2a razy 3, dodać 3 do kwadratu, odjąć. Ten nawias zostawiam specjalnie ze względu na to, że ja przed nawiasem mam minus. I ten minus zmieni mi znaki w tym nawiasie. Więc na razie go zostawiam i obliczam sobie potęgę. Czyli mam 2a do kwadratu, dodać 2 razy 2a razy 3 i dodać 9, czyli 3 do kwadratu. Tak mi się już policzyło szybko. Dobra, czyli mamy tak. 4a kwadrat, odjąć 12a, dodać 9, odjąć 4a kwadrat, odjąć 12a i odjąć 9. Co zauważam? Zauważam, że dziewiątki mi się skrócą, czwórki mi się skrócą, czyli zostaje mi tylko minus 12a minus 12a. Skoro mam dług i mam dług, to mam jeszcze większy dług, czyli mam po prostu minus 24a. Co jest odpowiedzią? A.